Witajcie smakosze! Dzisiaj zrobię pastę do kanapek z wędzonego boczku. Będzie to pasta podobna w smaku do metki. Nie mam możliwości wędzenia surowej metki w zimnym dymie, więc postanowiłam zrobić odwrotnie, czyli wykorzystać mięso, które już jest uwędzone. Przygotowałam wędzony boczek, do tego cebulę, czosnek i pieprz. Wszystkie składniki oraz ich proporcje podaję w opisie pod filmikiem. Boczek ma skórę, więc tę skórę muszę wyciąć. I teraz boczek pokroję na mniejsze kawałki, bo będę go mieliła. Cebulę pokroję na ćwiartki, a czosnek w mniejsze kawałki. I teraz to wszystko razem pomielę. Wszystko będę mielić w maszynce o najdrobniejszych oczkach. Do smaku dodam także świeżo mielony pieprz. Ilość pieprzu zależy od tego, jak pikantną lubimy metkę. I teraz dokładnie wyrobię.
Po kilku minutach wyrabiania pasta jest już dobrze wymieszana i można ją nakładać do słoiczków. Po nałożeniu w słoiki będę ją przechowywać w lodówce. Taką pastę można przechowywać kilka dni, bo ze względu na dodatek surowej cebuli czas przechowywania jest dosyć krótki. Ale przygotowanie takiej pasty jest bardzo łatwe, więc lepiej robić ją częściej i małymi partiami. Teraz słoiczki zakręcam i wstawię do lodówki. Najlepsze są, gdy minie około doba, kiedy wszystkie smaki dobrze się przegryzą. Pasta z wędzonego boczku najlepiej smakuje na wiejskim chlebie z dodatkiem domowych kiszonych ogórków. Fajnie się smaruje. Mmm, pycha! Moim zdaniem lepsze od metki kupowanej w sklepie. Polecam zrobienie tej pasty w domu. Jest naprawdę bardzo smakowita, a przy tym wiemy, co jemy. Wszystkim smakoszom gorąco polecam i wszystkim życzę smacznego!